Wiele osób, które myśli o fotografii bardziej zaawansowanej, profesjonalnej, zadaje sobie pytanie, czy muszę mieć talent, żeby być fotografem? Być może Wy również myśleliście na ten temat. Jaka jest odpowiedź na to pytanie? Czy faktycznie trzeba mieć talent do fotografii, czy można również jej się nauczyć? Przedyskutujmy ten temat. Jeżeli Twoją pasją jest fotografowanie, chcesz rozwijać się, robić lepsze zdjęcia i miło spędzić czas, no to świetnie trafiłeś. W tej audycji dyskutujemy na różne tematy związane z fotografią. Przyjemnego słuchania. Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym podcaście o fotografii. Dzisiaj poruszymy właśnie ten tytułowy temat. Czy muszę mieć talent, żeby być fotografem? Jaka jest odpowiedź na to pytanie? Na początek przytoczę kolejną historię. Jest sobie dwóch fotografów. Jeden jest święcie przekonany, że jakiś ma dar do fotografii, czuje ten temat, widzi te wszystkie kadry, bierze aparat, bierze telefon, no i cyka jakieś zdjęcie, no i kurczę, nawet nieźle mu to wychodzi. Natomiast druga osoba również się zainteresowała tą fotografią. Jednak jest troszeczkę wpędzona w jakieś kompleksy, jakieś zakłopotanie. No i tu niby się interesuje tą fotografią, robi jakieś zdjęcia, ale patrzy później na fotografię innych w internecie, jakichś profesjonalnych fotografów. No i stwierdza, kurczę, ja to nie mam talentu do tej fotografii. No i co tu robić? I tutaj dochodzimy do przełomowego momentu. Osoba, która jest święcie przekonana, że ma talent do fotografii, jest tak pewna siebie, że twierdzi, że nie, ja się nie muszę nic uczyć. Naprawdę, to jest we mnie. Ja wszystko widzę. Te kadry, to postrzeganie tego wszystkiego, całego świata, te zdjęcia, naprawdę. Przecież moi znajomi wszyscy mi mówią, ale robisz super zdjęcia. Ten człowiek nie uczy fotografii, on po prostu robi te zdjęcia. Natomiast drugi fotograf stwierdził, że kurczę, ale dużo przede mną. Ile ja się rzeczy jeszcze muszę nauczyć, żeby robić takie zdjęcia, jak ten gość w internecie, którego oglądam, jak ten gość, którego zdjęcia gdzieś tam podpatruję na Instagramie. Jak robić takie zdjęcia? Muszę się tego nauczyć. No i co robi ta osoba? I siedzi wieczorami, uczy się, ogląda, idzie w plener, robi te zdjęcia, uczy się tych technik, tych wzorców, stosuje jakieś triki fotograficzne, żeby tylko te zdjęcia były jak najlepsze. No i mija trochę czasu i spotyka się tych dwóch fotografów. Już są bardziej troszeczkę zaawansowani. I ten, który ma talent, pyta się tego drugiego: jak ty robisz takie zdjęcia? Skąd ty masz tyle pomysłów? Ja to, kurczę, przy tobie to jestem malutki. No właśnie.
Dochodzimy do takiego momentu, w którym osoba, która rzekomo nie ma talentu do fotografii, swoją pracą potrafiła spokojnie przeskoczyć osobę, która ma rzekomy talent do robienia zdjęć, która rzekomo już wszystko wie, bo żyje w poczuciu tego swojego talentu. Oczywiście to jest trochę skrajny przykład. Przedstawiłem dwie osoby. Jedna osoba miała ten niby talent, który sama w sumie stwierdziła, że ma ten talent. I stwierdziła, że to jej wystarczy, nie musi się uczyć. Oczywiście to są dwa skrajne przypadki, gdzie ktoś ma niby ten talent, ale nic z nim nie robi, a druga osoba natomiast nie zastanawia się na ten temat, czy ma jakiś talent do fotografii, czy nie. Ona ciężko pracuje, żeby robić lepsze zdjęcia, żeby się uczyć i rozwijać. I ta osoba wygrywa w tym zestawieniu i to naprawdę daje sobie rękę uciąć, że tak jest. Pamiętajcie, na samym wstępie już zaznaczę to. Talent w każdej dziedzinie jest kwestią mocno dyskusyjną. Ciężko jest według mnie stwierdzić, że ktoś ma talent do czegoś, bo uważam, że wiele rzeczy z czegoś wynika. Wiele rzeczy wynika z naszego wychowania. Wiele rzeczy wynika z tego, jakie treści konsumujemy, jakimi bodźcami się bombardujemy na co dzień, jakie rzeczy chłoniemy. Więc stwierdzenie, czy ktoś ma talent, czy nie, jest mocno dyskusyjne. Więc ja na przykład nigdy o sobie nie myślałem w kategorii, że mam talent do fotografii lub go nie mam. Ja brałem aparat, robiłem zdjęcia i robiłem wszystko i robię wszystko, żeby te zdjęcia były jak najlepsze. I na samym wstępie mogę powiedzieć, że ja osobiście, takie jest moje zdanie, nie postrzegam ludzi w kategorii ta osoba ma talent do czegoś, a ta absolutnie nie ma talentu. Owszem, ktoś może mieć jakąś lepszą smykałkę, komuś może szybciej iść nauka, ale to może wynikać równie dobrze z jego predyspozycji. Nie tego, że ktoś się urodził z jakimś niesamowitym darem do robienia zdjęć, ale to wynika z jego predyspozycji, może z jego jakichś dobrych genów. Ciężko to stwierdzić, ciężko to sprecyzować, więc można to nazywać owszem talentem u niektórych, ale też nie można na pewno skreślać każdej osoby, której troszeczkę gorzej idzie na samym starcie i mówić jej, że nie ma talentu. Więc jeżeli kiedykolwiek myśleliście o sobie w takiej kategorii, że wy to na pewno nie macie talentu do fotografii, musicie tyle pracować, bo jak patrzycie na zdjęcia innych, to im to wychodzi, a wam idzie jak po grudzie. Nie, nie podchodźmy tak do tego tematu. Jeden się będzie uczył szybciej, drugi wolniej. Jeden ma troszeczkę więcej predyspozycji, drugi mniej, ale jednocześnie też na przykład swoją pracą można dużo więcej zyskać i szybko przeskoczyć tą osobę, która od wszystkich usłyszała, jaki to ona ma talent wielki do robienia czegoś. Takie jest moje zdanie na ten temat. Nie ma co dzielić osoby na z talentem i bez talentu. Jeżeli ktoś bardzo chce, czy to robić zdjęcia, czy wykonywać jakąkolwiek inną czynność w życiu, no to będzie to robić.
Lepiej bądź gorzej, ale będzie to robić. Żyjemy w takich czasach, że wszystko jest bardzo mocno dostępne, więc jeżeli chcemy nauczyć się robienia zdjęć, nie ma problemu. Jeżeli chcemy, nie wiem, pojeździć jakimiś sportowymi samochodami na torze, pościgać się, spróbować swoich sił, nie ma problemu. Chcemy iść na ryby, chcemy się nauczyć łowić, to nie musimy szukać jakiegoś starszego pana w okolicy, tylko możemy skorzystać z jakichś poradników gotowych, kupić książkę, przeczytać, oglądać jakiś film, no i coś popróbować już samemu. To wszystko jest dużo łatwiej dostępne, więc teraz kwestia taka, czy ktoś ma talent do czegoś, czy nie ma talentu do czegoś, tak jak powiedziałem, jest mocno sporna i dyskusyjna. Nie ma co dzielić na te kategorie ludzi. Więc jeżeli kiedykolwiek powiedziałeś sobie, że nie masz talentu do robienia zdjęć i się w ten sposób demotywowałeś, no to wyrzuć te przeświadczenia z siebie i najzwyczajniej w świecie rób zdjęcia, rozwijaj się, ćwicz, trenuj i korzystaj. Korzystaj z tej pasji, skorzystaj z tego, co robisz. Bo to da o wiele lepszy skutek niż takie użalanie się nad sobą, że ja to na pewno nie mam talentu, ja muszę 10 razy bardziej i ciężej pracować od kogoś. Może w sporcie czasami tak jest, że ktoś ma jakieś właśnie takie predyspozycje genetyczne, lepszą, nie wiem, budowę ciała, ale ile jest takich przypadków, gdzie ktoś chrzanił takie opinie, ile jest takich koszykarzy, którzy z wzrostem 1,70 m przeskakują tych wielkoludów i jakoś sobie dobrze poczynają. Owszem, to są jakieś skrajne przypadki, ale też się zdarzają. Więc jeżeli taki chłopak, który ma 1,70 m wzrostu, a marzy o koszykówce, powiedziałby sobie, że na pewno nie da rady, bo on to nie ma talentu, a w ogóle warunków fizycznych to ni cholery i by się zdemotywował, to by dzisiaj na przykład nie grał w NBA. I takie przypadki są i to nie jest nic nadzwyczajnego. Ktoś swoją ciężką pracą, zaangażowaniem, treningami doszedł do takiego momentu. Więc widzicie, nawet w sporcie są takie rzeczy i się zdarzają. Więc w fotografii, dziedzinie artystycznej, w której najważniejsze jest to, co ty chcesz pokazać światu, no to im tym bardziej nie ma co rozgraniczać właśnie tych talentów i braku talentu. Nieraz jak patrzymy na jakieś obrazy, jakiś ekspresjonizm, który dla wielu jest jakimiś bohomazami, dla innych będzie arcydziełem, dziełem sztuki. Więc wiele rzeczy zależy mocno od jakiegoś indywidualnego podejścia ludzi. Jednym się to będzie podobało, innym nie. I dana osoba będzie miała dużo fanów z jednej strony, ale też sporo przeciwników. I to jest normalne, to nie jest nic nadzwyczajnego. Więc nie ma co się na pewno demotywować już na samym wstępie, więc nie ma co na samym wstępie się demotywować i twierdzić, że się nie ma talentu do na przykład robienia zdjęć. Tylko brać aparat, ćwiczyć i robić zdjęcia, rozwijać się. I to na pewno zaprocentuje.
Więc mam nadzieję, że teraz już nie będziecie rozpatrywać się pod kątem właśnie tego, czy macie talent do fotografii, czy nie, tylko będziecie robić zdjęcia, ćwiczyć i nie przejmować się jakimiś tam talentami, czy nie. Jednak powiedziałem o pewnych predyspozycjach, które mogą mieć dane osoby. I tutaj należy się zatrzymać, bo można powiedzieć, że to jest jakiś tam talent, ale to są, ja bardziej twierdzę, predyspozycje do wykonywania danych czynności. Czyli komuś może być łatwiej na samym starcie, nie wiem, ktoś może mieć bardzo rozwiniętą wyobraźnię i dostrzegać wiele rzeczy w otoczeniu, kombinować w tych zdjęciach, osiągać jakieś ciekawe efekty, które nie przyszłyby innym do głowy. Ale czy to jest kwestia talentu? Można polemizować, bo ktoś mógł czytać dużo książek, ktoś mógł oglądać dużo filmów science fiction, ktoś mógł być gdzieś tam wychowywany w taki sposób, który rozwinął tą wyobraźnię. Więc to dużo zależy od wielu czynników. Ta predyspozycja, ten można powiedzieć jakiś tam talent do czegoś, zależy od mnóstwa czynników, szczególnie w fotografii. Więc możemy pewne rzeczy też wyćwiczyć. O tym powiem jeszcze w następnym punkcie. Jednak jeżeli ktoś ma jakieś predyspozycje na przykład do wykonywania zdjęć, dostrzega więcej niż inni, no to super. To będzie ułatwieniem dla niego, jemu będzie troszeczkę łatwiej. Ale jeżeli to zaniecha, jeżeli nie będzie tego rozwijał, jeżeli nie będzie ćwiczył, no to szybko ta osoba, która rzekomo nie miała tego talentu, tych predyspozycji, może go przegonić, bo ona będzie ćwiczyć, będzie się starać, też będzie rozwijać swoją wyobraźnię, bo można rozwijać swoją wyobraźnię, można rozwijać swoje postrzeganie świata. To wszystko jest do wyćwiczenia. Ten mięsień kreatywności, o którym mówiłem w jednym z odcinków podcastu. Ktoś, kto ma jakieś predyspozycje, jemu może być łatwiej na starcie, ale szybko można go przegonić, jeżeli się dużo więcej od niego na przykład ćwiczy i się rozwija. A później, jak już się zrównacie tymi poziomami, no to wcale nie będzie tak, że on chwilkę się pouczy i od razu was przeskoczy. To już wszystko się gdzieś tam zaciera w pewnym momencie. Więc talent talentem, trzeba robić swoją robotę. I to jest najlepsze podejście. I tutaj dochodzimy do właśnie tego momentu, że można wyćwiczyć sobie pewne umiejętności. Również w takich dziedzinach artystycznych, tak jak malarz się może nauczyć jakichś technik malarskich, może się nauczyć malować w jakiś określony sposób, korzystać z jakichś narzędzi, które ułatwią mu jego pracę, tak też fotograf. Fotograf może korzystać z jakichś sprzętów konkretnych, które dadzą mu efekty, które mu się podobają. Może skorzystać z kreowania oświetlenia, może korzystać również z ćwiczeń na podnoszenie kreatywności. Może wykonywać tak dużo ćwiczeń, jak tylko zechce, żeby ten poziom cały czas rósł, żeby się cały czas rozwijał. Im więcej będziemy poświęcać temu czasu, tym więcej rzeczy wyćwiczymy. Mimo że to jest dziedzina artystyczna, no to jak najbardziej da się pewne rzeczy wyćwiczyć. Tak jak powiedziałem, malarz może się również nauczyć lepiej malować. Nic nie stoi na przeszkodzie. Owszem, są osoby uzdolnione jakoś plastycznie, ale jest wiele osób, które są tak zwanymi samoukami, które same się nauczyły jakichś technik i biorą pędzel, długopis, ołówek, cokolwiek do ręki I narysują, namalują coś, bo się tego nauczyli. Da się, tak też się da, to też jest droga. Dokładnie tak samo jest w fotografii. Bierzesz aparat, uczysz się, rozwijasz, ćwiczysz, no i umiesz więcej, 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 więcej. Cały czas rozwijasz te umiejętności i cały czas możesz robić lepsze zdjęcia. Możesz cały czas rozwijać swoje umiejętności. Więc ja tutaj rekomenduję wysłuchanie odcinka o kreatywności, bo tam mówiłem naprawdę sporo na ten temat, jak ćwiczyć właśnie tą kreatywność, tą pomysłowość. No i to doprowadzi właśnie do tego, że będziecie robić lepsze zdjęcia. Oczywiście w adnotacjach do tego odcinka znajduje się link do tego materiału, tego podcastu, w którym mówiłem o tej właśnie kreatywności. Zatem pamiętajcie, umiejętności artystyczne też można rozwijać, też można ćwiczyć, też można się cały czas uczyć w tym temacie i to jest zupełnie normalne i nie oglądajcie się na innych, nie patrzcie na to, czy ktoś ma większy talent od Was, czy większe predyspozycje od Was, tylko róbcie swoją robotę, inspirujcie się innymi i czerpcie z nich może jakąś inspirację właśnie, motywację do działania, a nie dołujcie się podejściem, że na przykład nie macie talentu do robienia zdjęć. Nie tędy droga. Warto iść tą drogą, w której się nie rozwodzi na te tematy związane z talentami, tylko się robi dobrą robotę, pracuje się i czerpie się z tego wszystkiego przyjemność, bo wtedy człowiek jest szczęśliwy, no i czuje się z tym wszystkim dobrze. Zatem powoli podsumujmy ten temat. Tak jak wspominałem na samym wstępie, nie zastanawiajmy się nad tymi talentami. Talent to jest bardzo mocno pojęcie względne. Można mieć większe predyspozycje do czegoś, można mieć mniejsze, ale wiele rzeczy można wyćwiczyć, się nauczyć, być bardziej ambitnym od innych i szybko ich przegonić. Także to wszystko jest mocno pojęciem względnym, dyskusyjnym, więc ja uważam, że nie ma co się na ten temat rozwodzić, tylko robić swoją robotę, czerpać z tego przyjemność, cieszyć się i starać się cały czas właśnie rozwijać w tym temacie, bo to daje największą satysfakcję. Jeżeli ty się czegoś nauczysz, ty zdobędziesz jakąś nową wiedzę, wyjdziesz w plener, zrobisz zdjęcie, no i zobaczysz na aparacie, kurczę, to jest najlepsze zdjęcie, jakie do tej pory zrobiłem. Nauczyłem się czegoś, rozwinąłem się w tym temacie. No i człowiek wtedy największą czuje motywację do jeszcze mocniejszego działania. Bo jeżeli utkniemy w pewnym miejscu i będziemy robić zdjęcia od jakiegoś szablonu tylko i wyłącznie tą samą techniką, tak samo, ciągle tak samo, ciągle tak samo i nie będziemy się rozwijać na różnych płaszczyznach fotograficznych, nie będziemy realizować jakichś swoich ambitniejszych pomysłów, no to wpadniemy w taką stagnację, no i być może po czasie będzie mniejsza motywacja, żeby robić te zdjęcia, bo nie będziemy czuli, że idziemy do przodu, że cały czas się rozwijamy, no i robimy lepsze zdjęcia. Zatem kończąc już, pamiętajcie, nie zastanawiajcie się nad tym, czy macie talent do fotografii, czy nie.
Skupcie się na rozwoju, na ćwiczeniu i na czerpaniu przyjemności z naszej pasji. Dzięki za wspólnie spędzony czas. Jeżeli szukasz poradników fotograficznych, które pomogą Ci robić lepsze zdjęcia, koniecznie znajdź moje filmy na YouTube pod nazwą fotoblysk.com. W adnotacjach do tego odcinka zostawiam Ci również linki do moich darmowych e-booków o fotografii. Pobierz je i rozwijaj swoją pasję oraz zdobywaj nowe umiejętności. Koniecznie zajrzyj również na mojego Instagrama. Czeka tam na Ciebie wiele pomysłów na zdjęcia i inspiracji. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego odcinka. Do usłyszenia w kolejnej audycji.